Dzień dobry w kolejny listopadowy poranek. Dzisiaj chcę z Wami porozmawiać na temat, który jest sporym wyzwaniem dla wielu. Ten temat to wystąpienia publiczne. Dlaczego to jest wyzwanie dla wielu? Może dla Ciebie nie. Może Tobie nie spędza to snu z oczu. Może to jest dla Ciebie taka, podchodzisz do tego z wielką swobodą, ale znaczna liczba ludzi podchodzi do tego troszeczkę inaczej. I jest ku temu wiele powodów. Pierwszy to taki, że myśląc o wystąpieniach publicznych, myślimy o tym, że musimy wejść na scenę, jesteśmy na tej scenie sami, a przed nami są setki ludzi jako nasza publika. A przecież wystąpienie publiczne to również wysłanie maila do naszego klienta, kontrahenta lub grupy klientów lub kontrahentów. Wystąpienie publiczne pod tym hasłem możemy również określić nasze spotkanie face to face razem z grupą klientów, kontrahentów albo z jednym klientem, a także spotkanie rodzinne, czy współpracownikami, czy spotkanie z grupą przyjaciół. To zawsze jest wystąpienie publiczne, bo jesteś ty ze swoim przekazem i jakaś publika, która ciebie słucha bardziej lub mniej. Dlaczego to przynosi tak dużo stresu? Zrobiono badania na świecie i okazuje się, że wystąpienie publiczne, jeśli chodzi o stresogenność, jest na jednym z najwyższych poziomów. Czasami dla niektórych ludzi ona przewyższa nawet tą ilość stresu, przewyższa nawet odejście bliskiej osoby. To niesamowite. Dlaczego tak się dzieje? Otóż dzieje się tak dlatego, że jako dorośli ludzie mamy taką tendencję do tego, że boimy się tego, żeby nas ktoś nie ocenił. Boimy się krytyki, boimy się mówienia o nas w niezbyt pozytywny sposób. Bo możemy być ocenieni pod kątem merytorycznym, możemy być ocenieni pod kątem sposobu przekazu informacji, sposobu, nie merytoryki, a sposobu przekazu informacji. I myślimy sobie, po co mi to wszystko, boję się po prostu tego. A wystąpienie publiczne to coś, co może być zupełnie fajne, przyjemne, pod warunkiem, że spełnimy kilka jego warunków. Dlaczego dzisiaj o tym i dlaczego w taki sposób? Bo mam w swoich rękach świetną książkę. Książkę, która niedawno wpadła w moje ręce, Przejdź do rzeczy z wykrzyknikiem, i autor tej książki, Joel Schwartzberg mówi wyraźnie o tym, jak się do tego przygotować i jak zrobić, żeby ten nasz przekaz, to nasze wystąpienie publiczne rzeczywiście było w dobry sposób odebrane. Dlaczego taki tytuł do rzeczy? Bo bardzo często słuchamy ludzi, którzy mówią do nas i chciałoby się powiedzieć, czasami nawet to mówimy, do brzegu, do brzegu, powiedz, o co tak naprawdę chodzi. Do rzeczy, przejdź do rzeczy wreszcie. Dlatego, że oczywiście każde dobre wystąpienie powinno się składać z kilku części. Ono powinno mieć ten wstęp, gdzie sygnalizujemy, o czym będziemy mówić. Ono powinno mieć zakończenie, gdzie podsumujemy to wszystko, co mieliśmy do powiedzenia i w środku to sedno, czyli rozłożenie na części tego, co mamy do wytłumaczenia. Ale tak naprawdę chodzi tutaj o jeszcze wiele innych rzeczy. Chodzi tutaj o przekaz, o to nie kogo reprezentujemy, nie tylko o to, jakie mamy charakterystyki, nie tylko o to, dlaczego ten nasz produkt albo usługa jest lepszy niż jakikolwiek inny, ale klient i kontrahent albo osoba, z którą rozmawiasz, przyjaciel czy twoja rodzina, to publika, która chce wiedzieć, dlaczego dla nich to jest ważne, co oni z tego mogą mieć i jakie korzyści, jeżeli zastosują Twoje podejście do tej sprawy, będą mieli. I o tym właśnie jest ta książka. Jeden z recenzentów tej książki powiedział o niej coś takiego. Jeśli nie masz nic do powiedzenia, to nie mów nic. Ale autor tej książki rozkłada to na części pierwsze i mówi, jak zrobić, żeby mieć coś do powiedzenia i żeby cię ludzie słuchali rzeczywiście z zainteresowaniem. Bardzo ważne są tutaj takie kwestie, jak mówienie za szybko, za wolno, jak mówienie za cicho, za głośno. To są zasady komunikacyjne. Ale przy tych wszystkich zasadach, o których mówi autor, jest tutaj na podsumowaniu tej książki takie zdanie Eleanor Roosevelt we wnioskach, która powiedziała coś takiego. Wierzę, że każdy może pokonać strach, robiąc rzeczy, których się boi, pod warunkiem, że nadal będzie je robił. Bo trening rodzi mistrza. Popatrzmy na to w taki sposób i pamiętajmy, że każde nasze wystąpienie musi mieć przekaz. To tyle ode mnie. Do zobaczenia za tydzień.